Państwa Magda i Marta ukończyły, jeśli ktoś nie wie, szkołę podstawową numer cztery, gimnazjum numer dwa, powiatowy zespół szkół. Studiowały filozofię, obecnie ekonomię, ale jak, ta, jak sami Państwo widzą, znajdują również czas na takie bardzo skomplikowane, moim zdaniem, rzeczy, jak rękodzieło, które jest dzisiaj uzupełnieniem tylko wystawy prac plastycznych. Prezentowały się w naszej galerii w dwa tysiące dwunastym roku w maju właśnie rękodziełem, ale dzisiaj jest to uzupełnienie.
Ja przede wszystkim tworzę w ołówku i w kredce. Są to głównie portrety, jak można zauważyć, i, i też czerpię tak z natury, bo jakieś motywy kwiatowe też się pojawiają. Pomysły czerpię głównie, nie, niestety nie mam modeli własnych takich, których mogłabym rysować tak z natury, że tak powiem. Głównie czerpię z internetu, nie wiem, jakieś zdjęcia, znajomych zdjęcia, rysowałam też na zamówienia takie portrety na jakieś okoliczności, żeby je uwiecznić też.
Ja zajmuję się y, grafiką, y, rysuję tuszem i to są głównie także pomysły y, albo moje wyobrażenia, albo czerpię także, także z natury, z przyrody, bo zajmujemy się również ogrodem, y, kwiatami i, i może to jest właśnie też widoczne w moich pracach.
Dzisiaj pani Agnieszka Tworzydło właśnie zawieszała tam te ramy. Już wiele osób się interesowało tą wystawą i mamy nadzieję, że tak będzie, że takie zainteresowanie będzie do końca. Do końca grudnia tę wystawę można będzie u nas obejrzeć.